Rozdział 11. Czarna łza. Skurcz rozciął ją od środka. Potem nadszedł ból, ciężki, głęboki, rozlany w podbrzuszu. Krzyk wyrwał się z jej gardła. Otworzyła szeroko oczy. Płomień lamp zalewał pokój jaskrawym światłem. Wśród zamętu dostrzegła cienie krzątających się pokojówek. Sylwetkę lekarza pochylającego się między jej nogami. Sięgnęła dłonią do brzucha. Wypukłego, obcego, jakby należał do kogoś innego. Przyj, musisz przeć, dobiegł ją głos. Spróbowała. I wtedy świat się oddalił. Jakby spod wody, zniekształcony z odległości. Dobiegł ją głos. Traci za dużo krwi. Dziecko źle się ułożyło. Umrze, jeśli... Zatonęła w ciemności. Ból szarpnął wnętrznościami. Rozpierał brzuch. Płonęła od pasa w dół. Krzyk ponownie wyrwał się z jej gardła. Niekontrolowany, zwierzęcy. Rzucała ramionami, jakby próbowała wypłynąć na powierzchnię. I wtedy złapała czyjąś dłoń. Narciso, zostań ze mną. Wytrzymaj, proszę. Słowa mężczyzny przebijały się przez chaos, ale jego twarzy nie potrafiła odnaleźć. Potem odpłynęła w pustkę. Czuła się posiniaczona w środku, zgruchotana, jak po torturach. Każda próba uniesienia ręki kończyła się tak samo. Opadała z powrotem na pościel, bezsilna. Kiedy drzwi skrzypnęły, zaniechała dalszego wysiłku. Mogę się przy niej położyć? Zapytał chłopiec. Ciii. Mężczyzna uciszył go łagodnie. Połóż się, ale nie przeszkadzaj. Materac ugiął się lekko, gdy dziecko wdrapało się na łóżko. Tatusiu, czy ona umrze? Nie, oczywiście, że nie, odpowiedział, choć głos zadrżał. Chłopiec przytulił się do niej, ale nie miała siły, by objąć go ramieniem. Z trudem uniosła powieki. Kiedy to zrobiła, dostrzegła postać stojącą przy oknie, skrytą w cieniu zasłoniętych kotar. Nie rozpoznała twarzy. Poranne światło wdarło się do pokoju, ostre, zimne, nieproszone. Ktoś rozsunął ciężkie zasłony jednym ruchem. Narcisa poderwała się z łóżka, gwałtownie wyrwana ze snu i odruchowo zmrużyła nieprzyzwyczajone do jasności oczy. Przez chwilę nie była pewna, kogo widzi. Chuda, ciemna sylwetka o bladej skórze i starannie upiętych czarnych włosach przypominała zjawę. Ale czerwona suknia i naszyjnik z jaspisem, te szczegóły znała. To ty? Wyszeptała. Co tu robisz? Jej wzrok błądził po twarzy matki, wciąż niepewny. Zamrugała, jakby chciała się upewnić, że to nie przedłużenie koszmaru.
Nie zadawaj głupich pytań, Emilio, rzuciła szorstko. Dawne imię odbiło się w niej echem sprzeciwu. Skrzywiła się, ale Diana już ruszyła w jej stronę. Oceniające spojrzenie sunęło po niej od góry do dołu, jakby była eksponatem w galerii. Przedmiotem, nie osobą. Jak ty wyglądasz, dziecko? Cała wychudzona, zaczęła narzekać. Ujęła ją pod brodę, odwróciła twarzą w stronę światła i cmoknęła z dezaprobatą. Trzeba się dokarmić. Masz ziemistą cerę. Zbrzydłaś, a to przecież niedopuszczalne. Wsunęła palce w jej włosy. Narcisa wzdrygnęła się pod jej dotykiem. Szorstkie, mruknęła, pocierając kosmyki między palcami. Jak sierść psa. Rozejrzała się po pokoju, jakby czegoś szukała. Tymczasem Narcisa przymknęła oczy i wzięła rozedrgany oddech. No dobrze, westchnęła kobieta. Trzeba cię spakować. Co? Przez moment Narcisa była pewna, że jeszcze śni. Wracasz ze mną do Londynu, oznajmiła lodowato. Ten chłód nie zatrzymał się na słowach. Wypełnił pokój, potem wpełzł pod jej skórę i osiadł głęboko, tuż pod mostkiem. Po co? Jutro pójdziesz do Isichlar, sprawdzi, czy w niewoli twoja cnota została naruszona. Tylko to cię obchodzi? Spytała przez zaciśnięte zęby. Emilio, tu chodzi o twoją przyszłość, obruszyła się. Jeśli przejdziesz badanie, nie przejdę. Ucięła i pokręciła głową. Diana przewróciła oczami. I tak ze mną pójdziesz. Może pójdę, wycedziła. Ale nie wiem, czy naprawdę tego chcesz. Lady Everworth otworzyła usta, ale przez chwilę nie padło żadne słowo. Wzrokiem uciekła w stronę okna, jakby odpowiedź miała nadejść stamtąd. Zgwałcili cię? Zapytała chłodno, wciąż patrząc w dal. Czekała na odpowiedź i dało się słyszeć jej lekko przyspieszony oddech. Nie. Wtedy jej spojrzenie wróciło. Ostre, lśniące, tnące jak stalowa klinga. Ty ladacznico! Syknęła i spoliczkowała ją wierzchem dłoni. Ciężki sygnet Everworthów przeciął skórę Narcisy. Twarz piekła, więc dotknęła jej dłonią. Kiedy spojrzała na palce, zobaczyła krew. Diana poprawiła pierścień i uniosła brodę, jakby cios był tylko gestem etykiety. Jedynie rumieniec na twarzy zdradzał, że cokolwiek czuła. Zaręczyłaś się z nim? Spytała, mrużąc oczy. Nie. Była prawie pewna, że matka znów ją uderzy, ale tylko stała w bezruchu. Kto to jest? Nigdy ci nie powiem. Satysfakcja wypełniła ją, gdy zobaczyła, jak szczęka Diany drgnęła i zacisnęła się mocniej. Nie musisz, odparła po chwili. I tak wiem, uśmiechnęła się pobłażliwie. Teraz, gdy tu mieszkasz, zbliżyliście się do siebie, prawda? Prowokowała, lecz twarz córki pozostała kamienna. Myślałam, że lepiej go wychowali. Spróbowała z innej strony.
Narcisa zacisnęła pięści. Walczyła ze sobą, by milczeć, lecz słowa same wyrywały się z ust. Nie waż się tak o nim mówić. Gdy zejdę na dół, przypomnę mu o dobrych manierach. Poderwała się instynktownie. Nim zrozumiała, co robi, stała już naprzeciwko matki z palcem wymierzonym w jej pierś. Zostaw go w spokoju. Tak? Diana uniosła brew i rozłożyła ręce. Dobrze więc, pakuj się. W Londynie poznasz swojego narzeczonego. Kontrakt małżeński już czeka. Utrudniłaś sprawę, ale... Jej uśmiech był lodowaty. Znajdziemy sposób, by to załagodzić. Nigdzie się stąd nie ruszam, zadeklarowała twardo. Emilio, nie mów tak do mnie! Lady Everworth zastygła na ułamek sekundy z rozszerzonymi oczami. Chwilę później odzyskała swój chłód. To twoje imię, rzuciła sucho. Ja cię urodziłam. Masz mnie słuchać. A ty? Naruszyłaś przykazania Najwyższego, wzgardziłaś tym, czego cię uczyłam o wartości kobiety, zhańbiłaś się i przy tym upokorzyłaś też mnie. Żądasz satysfakcji? W głosie Narcisy zabrzmiało wezwanie. Diana prychnęła krótko, jakby pytanie ją rozbawiło. Nie masz ze mną szans. Nie będę marnować czasu na pojedynek z własną córką. Jej spojrzenie stwardniało. A teraz dosyć tego gadania. Umyj się i spakuj. Po śniadaniu ruszamy.